Hej, z tej strony Bankier. No i ogólnikowo jesteśmy dzisiaj w grze y, Five Nights at Freddy's V R Help Wanted. Y, no i cóż, no tutaj mm, jestem z ekipą właśnie. Siemka. Mam... O. No i ogólnikowo to jest pierwszy film na V R. Mój głos może być trochę zniekształcony, ponieważ mikrofon mi się zepsuł, ponieważ jestem na konsoli PlayStation. I mikrofon mi upadł wczoraj. I mogę mieć trochę zniekształcony ten głos, ale to jestem ja. Więc kontynuuj. Zobaczymy. Eee...
Welcome to the Freddy Fazbear Virtual Experience.
Oho.
Use the console in front of you to navigate the menu and pick one of the frightening experiences available.
Okej. Okay. Kurde, jakie fanty dostałem fajne.
By completing these scenarios, more will become available. You'll see plenty of familiar faces and some new ones as well. So stay a while and have a good time. And remember, despite the temporary horror you may experience, this is a completely controlled environment and you aren't in any real danger.
No, have a good...
Fazbear Entertainment not responsible for real danger. Please make a selection from the virtual menu.
Aha. Okej, ogólnikowo ja grałem trochę we FNAFa V R, ale postanowiłem, że nagram to od początku, jak przechodzę całą grę, ponieważ nigdy nie przeszedłem, więc... I mamy tutaj FNAF jedynkę, dwójkę, trójkę. Mamy mroczne pokoje, part and service, wentylację. O nie. No i... Okej. Ogólnikowo może myślę, zróbmy sobie dzisiaj tak na rozgrew, na rozgrzewkę, przepraszam. FNAFa jedynkę, spróbujmy. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, więc y, może zacznijmy po prostu tak. Yy, Okej, wciskać przyciski, przetrwać do szóstej. Dobra, tam. Mówicie do profesjonalisty, który nigdy się nie wystraszył i nigdy nie krzyczał podczas gry horror. O mój Boże, no dobra. O! Halo? Tak, słucham?
Hello? Hello, hello?
mister Beast?
Uh, I want to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Aha, dobra.
Um, I actually worked in that office before you.
Okej, to chyba była kaseta. Mam kasetę.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
O, co tutaj jest? Freddy, Freddy, a, Freddy! Tutaj jest. O! Chciałem powiedzieć, że mamy tutaj ciastka, ale coina znalazłem.
Uh, you'll do fine. So let's just focus on getting you through your first night, okay?
Jej, udało mi się, dobra, cicho. I dostałem osiągnięcie nawet. Czy tobie oczy się nie ruszają? Chyba nie. No, mów do mnie! Ja wolę słyszeć go. No!
Oj.
For damage to property or person.
No. O.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and and the carpets have been replaced.
Teraz go tutaj siedź sobie. O. Okej. Czyli tak, mamy tutaj światło, działa, działa. Mam nadzieję, że wy nic.
Blah, blah, blah.
Drzwi też działają.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Aha, no okej, pierwsza jem, my już mamy osiemdziesiąt sześć procent.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Dobra, tu jest Bonnie. Tutaj jest ekipa, więc spokojnie, tak. Czemu mi się zdaje, że...
No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Nie, nie ruszają się oczy. Yy, mamy jakieś butelki, jakieś... Oj, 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 nie, oj, nie.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Oj, nie, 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 nie. Żadne dam, dam, dam. Gdzie? Tu.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Tu jesteśmy my. Dobra, cicho. Dobra, siedź tam.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Fonga niech sobie pogada chwilę. My jesteśmy tu.
Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long.
I tu jest bezpiecznie jak na razie na kamerach. Tu nic, spokojnie. Tak, nie ma stra... Oho.
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too, but then there was the bite of eighty-seven.
O, Chica się ruszyła. Chica jest tu.
Yeah.
A mości... Oj.
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
O, tu, tu jest Bonnie, sobie stoi, tak.
Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
E, to co my tu mamy? Mamy jakieś papierki. O, mamy coina. No, bezpiecznie. Jej, mamy drugiego coina już.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without a costume.
Weźmy sobie tutaj buteleczkę. O, soczek.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably
No. Dobra, cicho. Cicho! Ja wiem. Ja wszystko wiem. Chcesz? Chcesz? Masz, poczęstuj się. Nie dla psa, gdzie? Dobra. Oj. Dobra, on jest tu. O kurwa. Hello? Dobra, ty tam... Ty... O! Mamy trzeciego coina. Może mnie nie zeżre. Ona jest tu. Mamy sześćdziesiąt trzy procent baterii, trzecia. Myślę, że na spokojnie. No ty się... Oj. Oho. Pa, drugi. Chica. Idź stąd. Wyjdź stąd. Odejdź. Idź sobie stąd. Dobra, spokojnie, spokojnie, widzowie. Jezus Maria, nie patrz się tak. No, no dalej. Uuu, no i co, masz mordę otwartą. To spokojnie, tak, tutaj tego. Sobie soczku weźmy łyka. Dobrze. O! Widzicie? Od razu poszła. O, i Bonnie sobie poszedł. Pięknie, pięknie, pięknie. Tak, na pewno, na pewno. Chica gdzieś sobie poszła. Czwarta I M, trzydzieści dziewięć procent.
Chica nie wiadomo gdzie jest. Pewnie już stoi za mną na szczęście. Oj nie. Żadne dam dam dam. Cholero. Gdzie jest Chica? Oj. Nie, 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 nie. Oj. Chica jest tu. Chyba spokojnie. Bonnie w słoikach. Trzeba patrzeć na Chikę. Piąta? Dobra, trzydzieści jeden procent. Ja powiem tak. Ruszy się? Okej. Powiem tylko tyle. Out. Tu jest hejka. Mości Bonnie jest po drugiej stronie. Po drugiej stronie, co ja gadam. Dobra. E, moment, mamy tutaj numer jeden, jeden, dwa. O. Już chciałem zejść na policję, ale mi się udało. Jej! Udało mi się, szósta A M. Znaczy, kurczę, ja powiedziałem, dobra, nieważne. Dostaliśmy prezent, co mamy w środku, mogę podejrzeć? Ojej, dobra, może nie. Może. Jej, dostałem batonika z Foxym. Dobra, może być, nieważne, idziemy dalej. Osiągnięcie dostałem. No i dobra. Czyżby coś mnie zabiło?
Congratulations! It appears you have been granted access to additional holiday content.
Oho. To mnie, to mnie, widzowie, to mnie.
Press the special button in the candy pail to enter the Halloween hub. Keep in mind that this D L C pack is nothing more than a festive holiday-themed add-on, which has absolutely no hidden intent or purpose. So have fun!
Aha, czyli, bo jakby ogólnikowo mam tutaj D L C do tego, ale to na razie nie. To jest taki tajemniczy mysi sprzęt tutaj, ten ciastek. Yy, mamy F NAF jedynkę. No to co, myślę, że spróbujemy może w dwójkę F NAFa zobaczyć. No to znaczy w dwójce jest tak samo jak jedynka, tylko że Foxy jest tylko to, tylko tyle. Eee, czy nie mam nic dookoła? Nie, bo boję się, widzowie, że jak wystraszę, to odlecę na pół pokoju i uderzę w ścianę. Dobra. Ty sobie mów. Coś tam w tle. Nie wiem. O, halo, halo?
Well, if you're hearing this and you made it
Aha, da, dobra, cicho. Sobie popatrzymy na nich, poczekamy chwilę. Może jakiś koń tutaj, coś jeszcze. O, czy się piciu? Tutaj ten syf trzeba wyrzucać. Cholera, syf tu mam. O. Dobra. A, nie, nie mogę już go zabrać niestety. Dobra. Taki syf z tych szafek trzeba powyrzucać. I właśnie, e, Bonnie się ruszył, to spokojnie. Czy mości Foxy...
O, już się Chica ruszyła. No. Ładnie, patrzymy ich, mamy ich pod kontrolą, tak. Pierwsza je jem. Znaczy, co ja gadam? Je jem, a jem. Pierwsza, no po prostu pierwsza w nocy, dobra, może nie będę się popisywał angielskim, bo mi to nie wychodzi jak zwykle. Więc nie będę się może popisywał, po prostu pierwsza w nocy, tak. Okej, Chica idzie sobie do kuchni. Tu. Bonnie się ruszył. I Bonnie jest tu, wie, dobra. A mości Chica jest albo w kiblu, albo w kuchni. Oj, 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 nie, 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 nie. Spokojnie, spokojnie. Zbroja lekko obsrana, ale jeszcze nie do końca. O, ten jest tu, ona jest tu. Oj, Bonnie zniknął. I ona też zniknęła. Ona jest w kuchni, a Bonnie jest... Jest tu. O, ty. Zadymiarzu. Bonnie jest tu. Chica jest w kuchni. Bonnie stąd pewnie pójdzie sobie tu, do słoiczków. No i tutaj mamy jeszcze tego Ancymona, który, że tak powiem, może mnie zrobić krzywdę. O, Chica jest tu i Bonnie też jest tu. Bonnie jest w słoikach, Chica jest tu. Dobra, to teraz patrzymy Chikę i Foxy'ego. Tak naprawdę Chica pójdzie tu. Już idzie. Poszła. Oj. To mi się chole... Nie! Mi się ręka zbagowała, widzowie. O, dobra. O! Dobra. Bonnie jest pod drzwiami. Zaraz Foxy też pobiegnie, więc teraz tylko sprawdzamy tutaj tą Chikę. Niech te drzwi będą zamknięte. Trzecia w nocy. sześćdziesiąt trzy procent baterii. Easy. Bonnie zostanie pod drzwiami. Gdzie jest Chica? Idzie sobie. To zamknijmy. Jak przejdzie i stan będzie tu na kamerze, to otwieramy drzwi. Te drzwi wolę mieć zamknięte, bo nie wiadomo kiedy... Okej, otwieramy. On jest pod drzwiami. Zaraz będzie biegł Foxy. Okej. Ona jest tu. Zgaś to. Yy. Foxy. To jest pytanie.
Nie, zgaś to. Zgaś to! Bonnie jest tu, Chica jest w kuchni. Pizzę sobie tam je, nie wiem. E, mości tego nie ma. Freddy, Freddy, spokojnie. Aha. O. Miękkie nogi, widzowie, mięk... Nie. O! Czy ja wywołałem wilka z lasu? Czy... Nie, Freddy. Nie. O nie. Ja powiem tylko tyle. Out, out, out. Freddy? Freddy? Nie. Jest piąta. Nie. Nie próbuj. Przychodzi na ostatnie piętnaście minut. Nie. Nie, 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 nie. Nie, Freddy, zostań. Nie. Młody człowieku, wróć się na scenę. Na scenę masz się wrócić szybko. Foxy już chyba nie zaatakuje. Chica jest pod drzwiami. Bonnie też, czyli... Oj. Szósta. Szósta, proszę szybciej, ponieważ jestem otoczony. Nie. Oj, oj. Oj, oj. O, oj. No. Jezus Maria, widzowie, zbroja obsrana. Udało, jej! Szósta w nocy, udało mi się. O Boże, dobra. Trochę zbroja obsrana. O, mamy telefon. Mogę go? Nie mogę go zjeść. Da, dobra. Dobra, na szczęście Freddy mnie nie zatłukł, to może tak no odstresowanie.
Congratulations! It appears you have been granted access to additional holiday content. Press the special button in the candy pail to enter the Halloween Hub.
Dobra, ja cicho, cicho. No ale ja wiem o tym.
Keep in mind that this D L C pack is nothing more than a festive holiday-themed add-on, which has absolutely no hidden intent or purpose.
No cholera. Moment. Eee, spróbujmy sobie zrobić serwis, part and service.
So have fun!
Jakoś tak po angielsku, czyli serwis części zamiennych. Eee, to po prostu zrobimy dwie gier, cztery gierki na odcinek. Dwie zrobiliśmy, to zróbmy sobie może naprawę Bonniego i... Hmm, jakby to zrobić, widzowie? Coś innego bym chciał zrobić. Nie chcę FNAFa, bo FNAF trzy to się zesram, bo Freddy już się uruchomił. Serwis wentylacyjny? Może nie. Zróbmy sobie Bonniego. Tak wiecie, taki pierwszy odcinek, zobaczymy jak się seria przyjmie. Yy, przeprowadź naprawę. Aha, chwytaj i puszczaj. No dobra, chwytam i puszczam, okej.
O Jezu, ale ty duży.
Welcome back to Parts and Service. Oh no, it looks like Bonnie's guitar is out of tune and must be recalibrated.
O!
First, we must access his harmonization module located inside his secondary throat pipe.
Je! Morda, ale ty duży jesteś.
To access the throat pipe, both eyes must first be removed.
<laughs> Ojej, sorry.
You must be as precise as possible when removing the eyes from their respective sockets.
Co?
First, firmly grip Bonnie's left eye and carefully remove it from its socket.
Nie no, gadasz sobie. Left eye? Mogę... Oj. Le, ale ty duży jesteś. Left eye, Jezus ma. No. Kurde, mi się ręka nie chce uderzyć w ścianę, widzę. Yy, w ścianę, co ja gadam w telewizji. No. Ty, kurwo, ty. No miałem jego oko wyjąć, no. Um, no tak, widzowie. A, dostałem osiągnięcie, bo się zesrałem. O. No tak, tutaj, a, że nie chcę uderzyć, widzowie.
Welcome back to Parts and Service.
Dobra, welcome.
Oh no, it looks like Bonnie's guitar is out of tune and must be recalibrated.
No, miałem wyciągnąć mu oczko, no. Miałem mu wyciągnąć mu oko, no. Leć tam. Dobra, czyli trzeba posłuchać, jak on gada. Może...
Welcome back to Parts and Service.
O!
Oh no, it looks like Bonnie's guitar is out of tune and must be recalibrated.
To ty mogę autograf twój?
First, we must access his harmonization module located inside his secondary throat pipe.
Ach, jest ta gitara. Dobra, pan. O kurde, ile coinów.
To access the throat pipe, both eyes must first be removed.
Jej!
You must be as precise as possible when removing the eyes from their respective sockets.
Tu ma.
First, firmly grip Bonnie's left eye and carefully remove it from its socket.
Left eye, to jest right, czyli to. Careful, okej. Kur... No tak, widzowie, to może być problem, że ja tutaj... Jakby tu jest kamera od PlayStation V R i tu jest oko. Chociaż tu mogę chwycić, to nie wiem, może chwila. On jest wyżej ode mnie, to jest, to jest problem, bo mi ręka tu... O!
Welcome back to Parts and Service.
Aha.
Oh no, it looks like Bonnie's guitar is out of tune and must be recalibrated.
Chwila. O! Mogę złapać, dobra.
First, we must access his harmonization module located inside his secondary throat pipe.
Teraz będzie dobrze.
To access the throat pipe, both eyes must first be removed. You must be as precise as possible when removing the eyes from their respective sockets.
Jezu, ale ty masz płaskostopie, Bonnie.
First, firmly grip Bonnie's left eye and carefully remove it from its socket.
Dobra, spokojnie, mówię się do profesjonalisty. Uwaga, lewe oko, powolutku. No ty...
Lewe oko, no left eye, no co dotknąłem teraz, no? <laughs> Byś przyszedł i pomógł, a nie się śmiejesz. Może jestem upośledzony. A spróbujmy prawe.
Welcome back to part. Great job.
Aha!
Deposit the left eye in the cleaning receptacle on your left.
Dobra. No kurwa, no nie. No lewe oko mam umieścić w lewym miejscu, czyli tu jest lewo, ale jednak nie, no. Się śmieję tam. Czasami jestem beznadziejnym mechanikiem, no. Dobra, czyli już wiem, jak to działa. To oko dawaj, dobra, cicho.
Welcome back. Great job. Depo- well done.
Tu, well done.
Now, firmly grip Bonnie's. Deposit the right eye. Good job. To open Bonnie's faceplate, carefully press the two buttons located on either side of Bonnie's jaw.
No.
When done correctly, you should hear two small clicks. Well done.
Uj, ty.
You now have access to Bonnie's harmonization module. Press the blinking button inside Bonnie's secondary throat pipe to enter calibration.
Na pewno?
Something is not right. One of those notes is out of tune. You may push the button again to replay the audio check. Press the colored button that corresponds to the incorrect note. Press the blinking button again to verify your work. Great job.
No.
Bonnie is in tune and ready for his solo. Let's close him up. Simply replace both eyes in the same order that you removed them, then close up the faceplate, and we'll call it a day.
To spokojnie. Jezus, mi się łapy trzęsą. Bonnie, nie krzycz! I? Jak mam ci zamknąć mordę? Baton? A nie, może te...
Well done. That concludes your parts and services task. See you next time.
See you next time! Ograłem cię, króliku. Dobra. Mamy to, easy. Co prawda zasrałem się pierwszy raz. O! Pi piwko można? Nie, co to jest? Foxy Coffee Cool. No, no, nieważne, myślałem, że mogę się napić. Dobra, to zróbmy jeszcze jedno. Parts and Service, Chiki. Bo zaraz zgaduję, że to będzie ta...
Congratulations! It appears you have been granted access to additional holiday content.
U. U, u,
Press the special button in the candy pail to enter the Halloween hub.
u. U, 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 mości królik.
Keep in mind that this D L C pack is nothing more than a festive holiday-themed add-on, which has absolutely no hidden intent or purpose.
Masz, najedz się, tym, a nie mną. Łap.
So have fun.
Dobra, have fun, lecimy trójkę. Znaczy Parts and Service dwójkę. Tam ten królik mnie niepokoi trochę, ale... Dobra, lecimy.
Klikaj przyciski, dobra. Mam nadzieję, że nie będzie znowu oczu.
Welcome back to Parts and Service.
O, ho, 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 ho.
There have been customer complaints about Chica's acrid smell.
O, coina mamy.
Sounds like Chica has been rummaging around the kitchen again.
O, kaseta.
Remove all food particles from Chica's exterior and place it in the refuse bin on your right.
I coina mamy. Je, a to co to? A, nic nie ma. Pizzkę mamy posprzątać, okej, czyli tu, tu.
Good job. Make sure Chica is not hiding any other treats inside her beak.
Ty się... Nie, dobra, już, już, już.
To open her beak, carefully press the two buttons located on the sides of Chica's head.
Dobra, to będzie bolało.
Oh no, it looks like Chica has picked up some unwanted friends.
O Jezus. Maria, ty.
To clear the infestation, apply the Fazbear Entertainment Restaurant Grade Chemi Spray to Chica's exterior.
Może nie. To...
Avoid inhaling the Chemi Spray. Exposure to cleaning, disinfecting, and maintenance chemicals may result in respiratory problems, skin, or eye irritation.
Okej.
Good job. Now reattach Chica's upper arm, hand, and cupcake plate.
Jezus Maria, oczywiście podążają za mną. Okej, czyli ręka. Tu. Oj, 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 piąteczka. Hu, pizzkę mamy. A co, co to jest? Jelito, nie, to butelka, myślałem, że to jelito jest. Dobra. And cupcake?
Well done. Oh no, it looks like Chica needs another dose of the Chemi Spray.
Oh no.
Do not let the infestation spread.
O Jezu.
Be sure to give the canister button another push as needed.
A, to chica prosta była w miarę. Oj. O nie.
Return the cupcake to Chica's plate.
Nie. Chodź tu.
Place the cupcake. Great job. Chica is ready to serve pizza and hugs to the kids again. Take a complimentary slice of pizza for a job well done. Delicious. See you next time.
Szybko, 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 szybko! Kurde, jednego nie zjadłem. Dobra, nieważne. I co tu będzie? Co tu? O, ty. Nie mogę cię zjeść. O, lo, lo, lo. Dobra, won. No. Kysz. O.
Congratulations! It appears you have been granted access to additional holiday content.
Co, co ja kliknąłem? O, mamy coina.
Press the special button in the candy pail to enter the Halloween hub.
Kliknąłem sklep chyba. Okej, dobra, może, może lepiej, może.
Keep in mind that this D L C pack is nothing more than a festive holiday-themed add-on, which has absolutely no hidden intent or purpose.
Oj, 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 a dlaczego tu się ciepło, ciemno zrobiło nagle?
So have fun.
Ym, to może ja, widzowie, się z wami w tym momencie pożegnam. Nie wiem, po co do was macham. Cześć, cześć. Jeżeli odcinek wam się spodobał i chcecie więcej, to napiszcie mi w komentarzu. Zostawcie subika i lajka i żegnam się z wami z królikiem. Trzymajcie się, cześć.